Bardzo często rozmawiam z samorządowcami, z ludźmi tutaj na dole i w samorządach odczuwa się ogromny brak środków. Pieniądze, które wcześniej płynęły z Polskiego Ładu, zasilały inwestycje, bardzo potrzebne inwestycje wodociągowe, kanalizacyjne, drogowe, chodnikowe, były jakby motorem napędowym w gminach. Teraz tych pieniędzy nie ma, o czym bardzo głośno mówią samorządowcy. Nie wiem, gdzie premier Donald Tusk widzi te inwestycje, bo ich po prostu nie ma. Jeśli chodzi o Centralny Port Komunikacyjny, my oczekiwaliśmy tego, żeby właśnie linia kolejowa, szprycha kolejowa, która miała iść między innymi z Sanoka, Krosna, Brzozowa przez Rzeszów do Warszawy, no byłaby dla nas bardzo ważną sprawą, bo jesteśmy komunikacyjnie odcięci od stolicy. Natomiast rząd szprychę zabrał i plany CPK wyglądają w taki sposób, że kolej będzie jechała z Rzeszowa do Krakowa i z Krakowa do Warszawy, czyli tak jak do tej pory, więc nic się tutaj konkretnie nie zmieniło. Nie na to czekaliśmy. Jest ogromne rozczarowanie. Mówię to w imieniu wielu ludzi, z którymi rozmawiam, w imieniu wielu samorządowców z różnych opcji politycznych, którzy jasno, wyraźnie i uczciwie mówią o tym, że po prostu nie ma pieniędzy na inwestycje w samorządach.